Witam was, moi widzowie, przepraszam za długą przerwę w odcinkach, lecz niestety oczywiście każdy youtuber musi mieć przerwy i tak dalej, liceum, chyba zrozumiecie.
To brzmi realnie.
W dzisiejszym odcinku chciałem wam trochę poopowiadać, jak ja szybko wbijam level, tak jak tutaj, tak naprawdę w dwie godzinki czy coś takiego, gdzie był też livestream i tak dalej. Wbiłem poziom ósmy, co może nie jest tak naprawdę duży, ale jeżeli zdamy sobie sprawę, że w tym sezonie mamy do wbicia trzy przecinek jedenaście miliona expa w porównaniu do poprzedniego sezonu, gdzie było to dwa i jeden, to jestem załamany, szczerze, jakby wbijanie tego zajmie parę, parę lat albo jeszcze dłużej. Więc yy, po pierwsze zapraszam was na moje streamy, które postaram się robić codziennie, co drugi dzień lub co trzeci w ekst-, ekstremum, gdzie mam naprawdę dużo zadane, albo po prostu jestem z-, zmęczony po siłowni. A więc tak, dobra, przejdźmy już do samej rzeczy. Jak wiecie, levelujemy poprzez zdobywanie P D wyprawy. Jak takie P D wyprawy dostajecie, bo może to być wasz pierwszy sezon tutaj, bo jest akurat teraz drugi, bądź po prostu nie wiecie, tak, graliście tam, ale nie wiecie do końca, jak to działa. Za każdą misję, tutaj na mapie, dostajecie albo tutaj tak podwójny za misję dla czterech graczy, alarm plus zwykłe P D wyprawy za e, zwykłą misję, taką alarmową, czyli taką na przykład jak jest tutaj z zegarkiem, dostajecie dodatkowe P D i P D zwykłe za całą misję. Lub są jeszcze os-, są utrudnienia oczywiście, jak macie, aby, aby rozpocząć bądź utrudnić właśnie misję w menu startu gry, znaczy misji, w startowaniu obrony. Macie też utrudnienie za mniej więcej tam koszt dwunastu gluta do maksymalnego poziomu. Tam to jest pewny poziom, tak? Jest dla dwóch graczy, dla trzech, dla czterech, yy, dla pięciu plus plus, dla sześciu plus plus, czy coś takiego. Tak mniej więcej to wygląda. I przy tych ulepszeniach maksymalnie trzy, sześć plus plus naprawdę nagrody są zajebiste. W skrócie. No. Więc tak, idziemy do zadań pobocznych, odkrywcy i mamy tutaj pięć zadań, tak? Najpierw skupiamy się na nich. Jeżeli jest taki dzień, że możecie, róbcie najpierw je. A to jest wasz pierwszy cel. Dlaczego? Bo trzy i dwa koła w P D wyprawy, czy jakieś dwa i cztery mniej więcej, yy, za tę misję, yy, za te piętnaście plus, to jest mniej więcej P D za całą misję jedną. Taką misję zagraną. Czyli jak mamy takie, taką jedną misję zrobioną, już poboczną, to tak jakbyśmy w-, zrobili dwie normalne misje. Z alarmem. Więc naprawdę jest już, y, worth it, tak? Jak mamy takie pięć misji, bo akurat tutaj nie jestem w stanie zrobić, czyli są cztery, no to to już daje całkiem fajną ilość. Więc potem zrobiliśmy te wszystkie misje poboczne, jakie byliśmy w stanie. O, jest chujowy dzień, chujowe mapy. Skupiałem się na czym? Na misjach alarmowych. Jakie są te alarmy? Powtórzę, są to zegarki lub takie migające rzeczy. Mamy po lewo tak P D schematu, P D bohatera, cukiereczki i P D wyprawy. To jest właśnie alarm, to jest alarm, czy jest jednorazowa nagroda. I na dole mamy dwa razy P D bohatera, złoto i P D wyprawy, który będzie zwykłą nagrodą, którą będziemy dostawali w nieskończoność, dopóki gramy tę misję. Więc tak, robimy wszędzie alarm, czyli pos-, czy będzie taka ikonka, że się zrobiło. Tutaj wszędzie mam to zrobione. Poza tymi dwoma misjami tutaj, bo niestety mi się już nie chciało. Co oznacza, że Jak patrzycie, tutaj jest te, jest, są te właśnie alarmowe nagrody. To podobnie mniej więcej były w zdobądź dane, tylko ich właśnie tu nie ma tych zegarków, czyli tych dodatkowych, jednorazowych nagród. Tak to niestety jest. Później, kiedy zrobiliśmy misje poboczne, zrobiliśmy misje alarmowe, chodzimy najniżej, co często y, ludzie niestety pomylili i mówili, że najlepiej grindować właśnie dwa razy. Nie, nie opłaca się to. Lepiej naprawdę zrobić te alarmy, potem co dopiero pójść właśnie na taką walkę z burzą dwa razy P D wyprawy, czy jakąkolwiek inną misję, czy musi być dla czterech graczy, wtedy macie podwójne P D. To jest już ostateczne, gdzie musicie dobić to pół levela, level, czy coś takiego, bo naprawdę jest słaby dzień, nie ma jak misji robić. Idziecie tu. Proste. Naprawdę, po kolei. Musicie zrobić sobie taką piramidkę. Najłatwiej. Na samym dole są poboczne zadania, które dają najwięcej przy najmniej roboty. Potem alarm, który da nieco mniej, ale dalej to będzie mniej roboty niż expo, które dostajecie, tak, jeżeli można tak rozliczyć. Właśnie wszystkie alarmy zwykłe, nie dla czterech graczy, bo są też alarmy dla czterech graczy oczywiście. Możemy y, po prostu zwiększyć, y, jak mówiłem już wcześniej, trudność, która nam doda P D, co też polecam robić w każdej misji, jeżeli jesteście w stanie, zwłaszcza jeżeli są to jeszcze do tych siedemdziesięciu mocy, stu, coś takiego, to jest jeszcze w stanie milion trap tuneli. Na sto czterdzieści to już robi się trochę gorąco, jak tutaj jest niszczenie za gorąco, taka misja. Więc właśnie, powtarzając, yy, yy, misje poboczne, alarmy, jednocześnie utrudnianie i misja dla czterech graczy, czyli podwójne P D wyprawy. Jest to ostateczność, gdzie naprawdę jest po prostu chujowo, chujowy dobór misji. To jest tak naprawdę tyle. I ostatnim, i to według mnie jednym z najlepszych sposobów, kiedy chcecie się też wychillować, jest przyjście na moje, na moje streamy. Kiedy wbiję pięćdziesiąty level, czy nie wiem, bo chyba był to pięćdziesiąty właśnie teraz maksymalny, będę kierował was. Oczywiście, czemu nie? I tak nie wiem, co robić z tym levelem, a przynajmniej wam się przydam i troszkę może sobie dobijam jakichś fajnych nagród. Więc zapraszam do subika, lajka, łapeczkę, lajka, łapeczkę, no to też polecam, najlepiej w górę, e, dzwoneczek i być na streamach, które, jak mówiłem na początku, e, jest, są mniej więcej codziennie, przynajmniej staram się, co drugi dzień, ewentualnie co trzeci w właśnie ekstremum, gdzie naprawdę mam mało czasu. To jest naprawdę tyle od mojej strony. Wy właśnie możecie zostawić komentarz, jeżeli coś wam się nie podoba z góry, przepraszam, znaczy jeżeli było lekkie stukanie, pukanie, czy jakieś y, otarcia skóry, słuchać, ale niestety mój fotel i moje, mój statyw czy koszyk niestety nie zawsze jest w stanie wszystko wyciszyć, do tego mam dosyć czuły, dziwnie ustawiony mikrofon, bo jeszcze do końca się, ten mikser nie jest w stanie go wyczuć, więc za to przepraszam. I mam nadzieję, że się podobało. Udostępnijcie, jeżeli możecie tam kolegom, że coś. Tak samo o tym, że robię dużo giveawayów na streamach i staram się was zadowolić, żebyście mieli za darmo.
Kurwa, nie wytrzymam zaraz, kurwa.
Staram się, bo jak mówię, ja nie kopiuję. Tak, staram się.
Jak najwięcej. Jak widzicie, jest tu naprawdę olbrzymia ilość trapów. Jakby każdy by powiedział teraz, że kopiuję, ale ja nie kopiuję. Ja umywam od tego rączki, to nie jest moja praca. Jestem prawie na sto procent pewien, że ktoś to kopiował, bo wątpię, by tyle było sto trzydzieści sześć, bo, ogól-, bo ogólnie nie ma za dużo schematów na rynku. Więc myślę, że to jest kopiowane, ale nie przeze mnie. Ja wam tego nie kopiuję, ja, ta, ja to załatwiam, bardzo się staram. I daję wam też niskie, niskie ceny w porównaniu do innych. Więc jeszcze raz bardzo dziękuję. Życzę miłego dzionka. Bye bye.
No beka w chuj.